Metody wykonywania kary śmierci w historii ludzkości zawsze odzwierciedlały okrucieństwo każdej epoki. Ale istniała jedna metoda, która była uważana za tak przerażającą, że nawet Rzymianie, którzy regularnie stosowali egzekucje, przerazili się nią. Wyobraź sobie metodę egzekucji, gdzie śmierć nie jest najgorsza, lecz droga, która do niej prowadzi. Metodę, gdzie skazaniec cierpi przez dni, nawet tygodnie, podczas gdy jego ciało powoli zaczyna rozkładać się od środka. To jest scaphism, procedura opisana jako starożytna perska metoda kary, o której niektóre starożytne źródła opowiadają z przerażającymi szczegółami. A teraz opowiem Ci, dlaczego wielu uważa to za jedną z najokrutniejszych form egzekucji w historii. Starożytne cywilizacje obfitowały w metody egzekucji. Rzymianie ukrzyżowywali, Grecy zabijali trucizną, Egipcjanie ścieli głowy. Ale według niektórych starożytnych źródeł w Imperium Perskim, znanym również jako Imperium Achemenidów, istniała forma kary, która wznosiła się na szczególnie ekstremalny poziom okrucieństwa. Słowo scaphism pochodzi od greckiego wyrażenia skafe, które oznacza łódkę lub wydrążony przedmiot. To już samo w sobie nawiązuje do opisanej istoty metody, ale wkrótce zorientujesz się, że nazwa to tylko blady cień grozy wspomnianej w źródłach. Plutarch, grecki historyk i filozof, zapisał tę metodę w I wieku. W swoich pismach szczegółowo opowiada o egzekucji perskiego żołnierza o imieniu Mitridates, który według opisu został skazany na ten straszny los przez perskiego króla Artakserksesa II, ponieważ zabił księcia Cyrusa, brata króla, w bitwie pod Kunaksą. Relacja Plutarcha jest szczególna również dlatego, że on zwykle nie był zwolennikiem przesady czy sensacyjności, raczej starał się dawać precyzyjne, rzeczowe opisy. A jednak, gdy przyszło do opisywania skafizmu, nawet on ledwie znalazł słowa, by wyrazić grozę. Ale jak dokładnie przebiegała ta egzekucja według opisu Plutarcha? Proces w swoim okrutnym prostocie był przerażająco skuteczny, jeśli można tak powiedzieć o czymś tak nieludzkim. Według Plutarcha najpierw rozbierano skazańca, potem łączono dwa jednakowej wielkości, puste kawałki drewna lub łódki w taki sposób, żeby na zewnątrz zostały tylko głowa, ręce i nogi. Następnie układano skazańca na wznak, a jego ciało, szczególnie twarz, oczy i usta, smarowano gęstym miodem. Tak, miodem. Tą niewinną, słodką substancją, którą my smarujemy rano na chlebie.
Ale w skafizmie miód nie był ważny ze względu na swój smak. Według opisu miód służył kilku celom. Z jednej strony przyciągał owady, muchy, osy, mrówki, z drugiej strony zapobiegał zbyt szybkiemu wysychaniu skóry ofiary. Części ciała zanurzone w miodzie szybko stawały się ulubionymi celami much, które nie tylko się żywiły, ale też składały jaja na ciele i w otworach ciała skazańca. Ale to był dopiero początek. Tak przygotowanego skazańca następnie wynoszono na bagienną okolicę lub nad jezioro, gdzie umieszczano łódkę lub dwa połączone naczynia na wodzie w taki sposób, żeby tylko głowa, ręce i nogi ofiary zwisały na zewnątrz. Tutaj, pod palącym słońcem, miód przyciągał coraz więcej owadów, podczas gdy ofiara była zmuszona leżeć we własnych odchodach i moczu, ponieważ łódka lub naczynie nie pozwalało na ruch. Według relacji Plutarcha, perscy strażnicy wracali raz dziennie, żeby dać skazańcowi jeść i pić. Tak, dobrze słyszałeś. Częścią egzekucji było utrzymywanie skazańca przy życiu. Karmili go mlekiem i miodem, które z powodu wysokiej zawartości cukru i białka z jednej strony utrzymywało przy życiu, z drugiej strony nasilało biegunkę, a po trzecie przyciągało jeszcze więcej owadów. W miarę upływu dni ciało skazańca coraz bardziej się rozkładało. Biegunka spowodowana miodem i mlekiem, a także bezruch sprawiały, że ofiara leżała we własnych odchodach, co szybko powodowało infekcje. Larwy wykluwające się z jaj owadów, albo jak nazywamy je potocznie, robaki, zaczynały pożerać żywe ciało od środka. Cierpienie opisane przez Plutarcha mogło trwać dni, ale nawet tygodnie. Skazaniec cierpiał z powodu odwodnienia pod palącym słońcem, podczas gdy owady i robaki powoli, ale pewnie go pożerały. Smród rozkładającego się ciała przyciągał coraz więcej owadów, a proces tylko się przyspieszał. W końcu ofiara umierała, albo z powodu infekcji, albo odwodnienia, albo po prostu z szoku. Co ciekawe, chociaż scaphism jest wspominany jako perska metoda, prawie wszystkie nasze informacje na ten temat pochodzą ze źródeł greckich i rzymskich. Godne uwagi jest to, że w źródłach perskich nie znajdujemy wzmianki o tej metodzie egzekucji, co rodzi pytanie, na ile rozpowszechniona lub rzeczywista była ta metoda. Możliwe jest również, że starożytni greccy i rzymscy pisarze przesadzili lub nawet wymyślili tę historię, żeby przedstawić wrogie imperium perskie jako okrutne.
Wróćmy do przypadku Mitrydatesa, który według opisu Plutarcha był utrzymywany przy życiu przez tę straszną metodę przez 17 dni. Relacja mówi, że 17 dnia, gdy rozłączono kawałki drewna, ciało Mitrydatesa było całkowicie zgnile i roiło się od robaków, które już zaatakowały jego życiowo ważne organy. Ale dlaczego Persowie stosowaliby tę metodę, jeśli ją stosowali? Scaphism, jak opisano, nie byłby skuteczny tylko z powodu zadawania bólu fizycznego. Powolna śmierć, całkowita bezsilność, obserwowanie powolnego rozkładu własnego ciała mogło powodować psychiczne męki, które daleko przewyższały fizyczne cierpienie. Taka kara mogła być doskonałym narzędziem do odstraszania poddanych od buntu lub zdrady. Jeśli ktoś pomyślałby, że scaphism to tylko starożytna opowieść grozy, warto zauważyć, że w rzeczywistości bardzo niewiele źródeł historycznych go wspomina. Obok Plutarcha, Ktezjasz, grecki lekarz i historyk, który podobno służył na perskim dworze, wspomina o metodzie, ale prawie każdy późniejszy opis można prześledzić do jednego z tych dwóch źródeł. Ważne jest podkreślenie, że ani Herodot, ani Ksenofont, dwa o wiele bardziej wiarygodne, współczesne źródła o Imperium Perskim, nie wspominają skafizmu, co budzi znaczne wątpliwości co do jego rzeczywistego użycia. Skłania do zastanowienia, na jakie ciemne ścieżki może zejść ludzka kreatywność, gdy celem jest zadawanie cierpienia albo właśnie oczernenie wroga. Jeśli scaphism rzeczywiście był stosowany, jego twórcy nie chcieli po prostu zabić skazańca. Każdy miecz lub sznur wykonałby to zadanie. Oni chcieli zadać jak największy ból przez jak najdłuższy czas. Ale możliwe jest też, że metoda została wymyślona lub przesadzona przez grecko-rzymskich pisarzy w celach propagandowych, żeby przedstawić Imperium Perskie jako barbarzyńskie. Według źródeł scaphism mógł być przede wszystkim karą wrogów politycznych i zdrajców. Publiczny charakter takiej egzekucji i jej długi czas trwania byłby przesłaniem dla wszystkich. To cię czeka, jeśli wystąpisz przeciwko władzy. W społeczeństwie, gdzie komunikacja nie była jeszcze tak rozwinięta jak dziś, takie spektakularne egzekucje mogły być skutecznymi narzędziami odstraszania. Ważne jest jednak podkreślenie, że Imperium Perskie w rzeczywistości miało o wiele bardziej rozwinięty i humanitarny system prawny niż często przedstawiają źródła greckie i rzymskie.
Cyrus Wielki, założyciel imperium, na przykład był sławny ze swojej tolerancji i względnie sprawiedliwych rządów. Pod dynastią Achemenidów terytorium Imperium Perskiego rozciągało się od Egiptu do Indii, a tak dużym terytorium nie można by rządzić tylko okrucieństwem. Ale jak czułby się skazaniec, gdyby rzeczywiście został skazany na scaphism? Zapisy historyczne niewiele o tym mówią, ale łatwo możemy sobie wyobrazić paniczny strach i rozpacz. W przeciwieństwie do wielu innych metod egzekucji, gdzie śmierć następowała stosunkowo szybko, ofiary skafizmu mogły spodziewać się cierpienia przez dni, nawet tygodnie. Ten psychiczny ciężar prawdopodobnie złamałby większość skazańców jeszcze przed egzekucją. Innym interesującym aspektem opisu skafizmu jest to, że metoda częściowo opierała się na siłach natury. Na terytorium Imperium Perskiego, szczególnie w rejonie dzisiejszego Iranu, letnia temperatura łatwo mogła osiągnąć 40 stopni. To upał mógł przyspieszyć rozmnażanie owadów i rozkład ciała ofiary, co mogło jeszcze bardziej nasilić cierpienie. Jednocześnie oznaczało to również, że skuteczność skafizmu częściowo zależała od pogody, co może dałoby wyjaśnienie, dlaczego nie rozprzestrzenił się szerzej, jeśli w ogóle istniał w praktyce. Według opisu Plutarcha scaphism był stosowany w IV wieku przed naszą erą podczas rządów Artakserksesa II. Ten okres zbiega się z rządami dynastii Achemenidów, pod którą terytorium imperium rozciągało się od Egiptu do Indii. Po upadku imperium, gdy Aleksander Wielki podbił Persję, wzmianka o skafizmie również znika ze źródeł, co może wskazywać, że jeśli istniał, był stosowany przez stosunkowo krótki czas i rzadko. Warto zauważyć, że chociaż scaphism niewątpliwie pojawia się jako brutalna metoda w źródłach, w starożytności istniało również wiele innych okrutnych metod egzekucji. Ukrzyżowanie stosowane przez Rzymian na przykład również powodowało powolną i bolesną śmierć, podobnie jak ćwiartowanie rozpowszechnione w średniowieczu i inne metody tortur. Te zostały o wiele lepiej udokumentowane, a dowody archeologiczne również potwierdzają ich istnienie. Być może jeszcze bardziej przerażające jest myślenie, że jeśli scaphism istniał, to nie była to metoda rozwinięta spontanicznie, lecz starannie zaplanowana i opracowana procedura. Użycie miodu, kształt łódki, pozycja ofiary, rytm karmienia. Wszystko to pokazywałoby, że ktoś lub niektórzy świadomie opracowali metodę, żeby zmaksymalizować cierpienie. Ten rodzaj zimnej, systematycznej okrutności byłby może jeszcze bardziej przerażający niż samo cierpienie. Przypadek Mitrydatesa jest szczególnie szczegółowo udokumentowany dzięki opisowi Plutarcha.
Dodatkowe szczegóły historii są również godne uwagi. Według Plutarcha Mitrydates chwalił się swoim czynem na uczcie, gdzie obecna była także matka króla, królowa Parysatis. Parysatis, która była również matką księcia Cyrusa, chciała zemścić się na zabójcy swojego syna, ale ponieważ Artasures, który zadał ranę, był zbyt wpływowy, wybrała jako cel Mitrydatesa, który zadał ostateczny cios Cyrusowi. Królowa podobno podstępnie, pozornie przyjaźnie, zbliżyła się do Mitrydatesa i zaprosiła go na ucztę, gdzie go otruła. Ta historia dobrze pokazuje złożone gry władzy i intrygi starożytnego dworu perskiego, jeśli wierzymy opisowi Plutarcha. Fascynujące jest to, że mamy tak szczegółowe informacje o wydarzeniu sprzed ponad 2000 lat, jeśli te informacje są dokładne. Ale właśnie w tym jest pytanie. Ile możemy wierzyć opisom Plutarcha i Ktezjasza? Obaj byli Grekami, którzy postrzegali Persów jako wrogi naród. Plutarch ponadto pisał kilka stuleci po wydarzeniach, a pisma Ktezjasza zachowały się tylko fragmentarycznie, cytowane z drugiej ręki. Współcześni historycy są więc ostrożni w ocenie historycznej rzeczywistości skafizmu. W kulturze perskiej, nawiasem mówiąc, czystość i nieczystość miały wielkie znaczenie. Religia zoroastryjska, która zaczęła się rozprzestrzeniać w epoce Achemenidów, szczególnie podkreślała czystość ciała i duszy, a także świętość czterech żywiołów – ziemi, wody, ognia, powietrza. W tym kontekście scaphism oznaczałby szczególną sprzeczność. Metoda egzekucji, która intensyfikuje nieczystość do skrajności, trudno byłaby do pogodzenia z perskimi wierzeniami religijnymi. W starożytności celem kary było przede wszystkim odwet i odstraszanie, a nie rehabilitacja czy reintegracja ze społeczeństwem. Okrutne kary, takie jak scaphism, odzwierciedlają tę filozofię. Celem byłoby to, żeby przestępca cierpiał, a to cierpienie odstraszało innych od popełniania podobnych zbrodni. Godne uwagi jest również to, jaki głęboki ślad scaphism zostawił w pamięci starożytnych pisarzy. Autorzy tacy jak Plutarch i Ktezjasz szczegółowo opowiadali o tej metodzie, często z niedowierzaniem lub obrzydzeniem. To sugeruje, że nawet w epoce, gdy kara śmierci i tortury były codziennością, scaphism wyróżniał się swoją okrutnością i nieludzkim charakterem, przynajmniej w opowieściach. Jeśli teraz na chwilę odejdziemy od szczegółów historycznych, warto zastanowić się nad tym, co nam mówi opis skafizmu i fakt, że przekazywaliśmy tę historię przez tysiąclecia, niezależnie od tego, czy rzeczywiście się wydarzyła.
Pokazuje to ciemną stronę ludzkiej natury, pragnienie dominowania nad innymi i gotowość do stosowania okrucieństwa w celu osiągnięcia naszych celów, albo nawet tylko pragnienie przerażenia publiczności szczególnie okrutną historią. Jednocześnie pokazuje też, jak daleko zaszliśmy, przynajmniej w większości społeczeństw, pod względem humanizacji kary i wymierzania sprawiedliwości. We wczesnych cywilizacjach głównym celem kary był odwet i odstraszanie. We współczesnych społeczeństwach, chociaż te cele są nadal obecne, coraz większy nacisk kładziony jest na rehabilitację i ułatwianie reintegracji ze społeczeństwem. Jednak gdy czytamy o tak ekstremalnych przypadkach jak scaphism, przypominają nam one, w jakie ciemne głębiny może pogrążyć się ludzka dusza, albo przynajmniej ludzka wyobraźnia. Teraz, gdy porozmawialiśmy o fizycznych i psychicznych skutkach skafizmu, a także o jego kontekście historycznym, zobaczmy, jak ta metoda wpisuje się w szereg starożytnych metod egzekucji. W starożytności metody egzekucji często odzwierciedlały system wartości i wierzenia danego społeczeństwa. Dla Rzymian na przykład ukrzyżowanie oznaczało największe upokorzenie i było zwykle karą niewolników i nieobywateli rzymskich. Grecy uważali kielich z trucizną, jak w przypadku Sokratesa, za stosunkowo humanitarną metodę, która dawała skazańcowi możliwość godnej śmierci. W Imperium Perskim, na ile wiemy z wiarygodnych źródeł, egzekucje były w większości szybkie i stosunkowo humanitarne, przynajmniej mierzone standardami tamtych czasów. Najczęstszymi metodami były ścięcie głowy, ukrzyżowanie i żywe pogrzebanie. To ostatnie jest szczególnie interesujące z punktu widzenia religii zoroastryjskiej, która zabraniała umieszczania zwłok w ziemi. To również wskazuje, że scaphism, jeśli istniał, mógł być wyjątkową i rzadką formą kary. To też nie przypadek, że w opisie Plutarcha scaphism pojawia się jako metoda, która czyni skazańca całkowicie bezbronnym wobec sił natury, słońca, owadów, wody. To byłoby w harmonii z perskim wierzeniem, że grzesznik zgrzeszył nie tylko przeciwko władcy, ale także przeciwko bogom i porządkowi natury, jeśli przyjmujemy, że metoda rzeczywiście była stosowana. Wracając do przypadku Mitrydatesa, według opisu Plutarcha, kara żołnierza była szczególnie surowa, ponieważ nie tylko zabił Cyrusa, ale także kłamał o swoim czynie. Gdy król Artakserkses II dowiedział się prawdy, postanowił dać przykład za kłamstwo i przechwałki i rozkazał, żeby Mitrydatesa stracono przez scaphism.
Wiarygodność historii jest trudna do oceny po tak długim czasie. Pewne jest, że bitwa pod Kunaksą, w której zginął książę Cyrus, rzeczywiście miała miejsce w 401 roku PszBM. Pewne jest też, że Artakserkses II pokonał swojego brata Cyrusa, który dążył do tronu, ale o stosowaniu skafizmu relacjonują tylko Plutarch i Ktezjasz, a obaj byli Grekami, którzy nie byli obecni przy wydarzeniach i którzy mogli mieć powody, żeby przedstawić Persów jako szczególnie okrutnych. Scaphism, ta mrożąca krew w żyłach metoda egzekucji, według starożytnych źródeł greckich i rzymskich istniał, ale współcześni historycy są o wiele bardziej ostrożni w swoich ocenach. Nie zachowało się żadne źródło ze strony perskiej, które potwierdzałoby istnienie metody, a najwiarygodniejsi starożytni autorzy, tacy jak Herodot czy Ksenofont, nie wspominają o nim. Historia skafizmu przypomina nam, że starożytne źródła zawsze muszą być interpretowane krytycznie, szczególnie gdy wrogie narody pisały jedne o drugich. Ale czy scaphism istniał, czy nie, opisy o nim z pewnością skłaniają nas do zastanowienia się nad granicami ludzkiej okrutności i nad tym, jak daleko zaszliśmy w humanizacji kary i wymierzania sprawiedliwości. Czy pragnienie zadawania cierpienia jest w nas wrodzone, czy to wyuczone zachowanie? I co być może jeszcze ważniejsze, jak możemy zapobiec temu, żeby najstraszniejsze rozdziały historii kiedykolwiek się powtórzyły? Ale jest coś, co być może jest jeszcze bardziej niepokojące niż scaphism. Fakt, że przez tysiąclecia opowiadano i wierzono w tę historię, niezależnie od tego, czy rzeczywiście się wydarzyła. W naszym następnym filmie zbadamy te przypadki, gdy historia i mit się przeplatają i przeanalizujemy, dlaczego potrzebujemy takich ciemnych historii i co one o nas ujawniają.